Ej, dobra, jest troć! Jest troć! Kolejna próba polowania na pstrągi, oczywiście przyłowem troci. Tutaj już się nie będę rozgadywał ponownie to, co mówiłem w poprzednim odcinku. Dobrze wiecie, gdzie idę, dobrze wiecie, na co łowię, dobrze wiecie, co ja tutaj będę robił, bo kolejne dwa miesiące będą właśnie tak wyglądały, oprócz może czasami Odry i jednego wyjazdu do Malmo, na który mi się konie kompletnie nie chce jechać. Troć to główny cel teraz na ten sezon. Mam na koncie osiem, a chcę mieć czternaście. Łowię do marca, także dwa miesiące polowania na tą cudowną rybę i próbowania pobicia życiówki. Moja życiowa to siedemdziesiąt dwa centymetry właśnie z tej rzeki i taki jest plan, pobić to. Ja wiem, że są tutaj większe, wiem, że jest też szansa na łososia, co prawda bardzo znikoma, ale jakaś jest. No i co, czekam tylko, aż któraś zobaczy moją przynętę. Dlatego właśnie widzimy się znowu na kamerce sportowej, sportowej mojej D J I Osmo cztery coś tam. Jak wiecie, czy nie wiecie, to możecie mi dać znać, czy tutaj można dać te takie trzydzieści sekund w tył zapisywania, bo niektórzy mi piszą, że można, ale podobno nie. Właśnie miałem patyk już w, pier- w pierwszym rzucie, także jak miałem jedną, to trzymała się od początku sezonu, a teraz mam ich parę i jakoś chyba mój mózg przetwarza to, że mogę łatwiej ją zerwać, bo i tak mam kolejną, ale postaram się nie. Tutaj zaraz w ogóle będzie meta, gdzie zawsze miałem pstrąga i to zawsze ładnego. Spiąłem największego pstrąga na tej rzece. Od początku sezonu w ogóle nie byłem na tym odcinku i jestem ciekawy, czy ten pstrąg, znaczy no nie ten, tylko czy jakiś pstrąg dalej się tam ustawia. Meta jest już dość niedaleko, ale nie pamiętam dokładnie gdzie. Tutaj to taka bardziej właśnie pstrągowa, raczej troć w takim prądzie nie będzie chciała siedzieć. Ale spoko, o pstrąga też się nie obrażę. O, tu jest to miejsce, gdzie ten pstrąg był, ale przez to, że tak spadła woda, to wszystko się zmieniło, także podejrzewam, że i zmieniło się to, że już go tutaj nie ma. No nie wygląda to tak samo. Wcześniej mi się bardziej podobało i faktycznie wyglądało to, jakby miał być ten pstrąg, a teraz troszkę gorzej. I on stał tutaj właśnie za tym drzewem na środku, albo tutaj po prawej stronie. Ale prąd jest tutaj teraz za mocny zdecydowanie. Nie ma. Mija godzinka, na razie bez kontaktu. Łowiłem na woblerka przez chwilę i fajnie mi się na niego łowiło, ale powiem wam, że nie, nie mogę testować. Jeszcze nie na początku sezonu. Jak się nałowię, to sobie będę zmieniał przynęty, ale jak na razie trzymam się tego, co łowi. Chociaż prawda jest taka, że pewnie na tego woblerka też bym złowił, ale głowa musi być spokojna. O, świetny rzut. Tutaj często miałem pstrąga. Kurde, no ale nie rzucę, no nie rzucę. No, chodź tu.
<laughs> Fifen, Fifen, patrz. <laughs> Liść z woblerem. Jest, ej, dobra, jest troć. Jest troć. Dawaj, chodź tu. Jest troć. <laughs> Sorry, Fifen. Nieduża, ale nieduża, chyba że to pstrąg jest. Weź mój podbierak. Dobra, zmiana na woblera była. No, albo pstrąg. Dawaj, weź podbierak. Troć. Tył, nie taka mała. O.
Kurwa.
<laughs> Dobra, mamy to.
Pięknie.
<laughs>
Graty, stary!
No i proszę.
<laughs> Dobrze.
Łatwo.
Tylko że nie dużo, ale no spoko.
Zobacz, wobler wjechał.
No fajnie.
Za drzewkiem tutaj.
Pięknie, stary.
Ty, samiec kolejny.
No.
Jaka jazda. Nie no, jeszcze raz. No i tak jak obiecałem, złowię rybę w okularach. Nie no, żartuję, założyłem je oczywiście dopiero teraz. Patrzcie, co mam. Moja dziewiąta troć w życiu, ósma z rzeki i samiec, trzeci samiec w życiu. No już się nie rzucaj. Damy mu odpocząć, zrobimy sztos foto. I zaraz jeszcze zmierzymy. Jest rybko. To, co mówiłem wcześniej, jednak nie miało racji bytu, bo ta blaszka schowana została tutaj. Założyłem woblera innego, bo najpierw założyłem naturalnego, ale zobaczyłem, że beznadziejnie pracuje, to mówię, nie no, ściągam go i zakładam sieka, którego dzisiaj kupiłem w Nizlu, różowego, bo różowego, w pierwszym rzucie na niego strzał. No co, no trochę pochodziliśmy, wyprzedziliśmy ziomków i opłaciło się. I teraz spierdzielamy dalej. Ja już, mimo że stałem za Fifenem, minął to miejsce. Nie wiem, jakim cudem on minął to miejsce. Może dlatego właśnie nie łowi tej troci. Ja zobaczyłem, zobaczcie, tutaj za drzewkiem mi uderzyła. Zresztą widzieliście całą akcję. Udało mi się nagrać branie. Przeszczęśliwy jestem. Ósma troć z rzeki, dziewiąta w życiu. Wiem, że się powtarzam, ale te ryby to jest dla mnie coś niesamowitego. I samiec, kolejny samiec, a na samcach, a raczej z samców cieszę się najbardziej. Lecimy po, po następną i tym razem srać nie będę, bo wysrałem się przed rybami. <laughs> Obok była?
Co ty gadasz? Co, co ty gadasz? Szczupak? Co za debil.
Ale ładna troć, stary.
Ja pitole, co za głupek.
Zobacz, jaka troć.
<laughs> To jest jeszcze gorzej niż jakbyś nie złowił nic.
Zrobisz mi zdjęcie? Stary, troć złowiłem. Co, co?
Weź.
No to nie jest troć?
Zobaczcie, Fifenowi zjadło głowę. Siedzi, nie łowi.
Nie, nie, nie. Po prostu muszę się napić. Co ja mogę powiedzieć? Co mogę powiedzieć? Piękną troć złowiłem, nie? <laughs> Tyle ci powiem.
Ale co, nie chce dzisiaj już?
Nie, ja po prostu sobie wmówiłem, że złapałem troć, stary.
Okej. No tu piękna miejscóweczka. Tam na drugą stronę, gdzie nie ma tego prądu. Pod nami dosłownie płynie prąd, a z drugiej strony spowolnienie. No i zaczep. Także albo po woblerku. O Jezu, co się wydarzyło? Ty, nagle zaczął lać. No i tyle. O jest, uratowałem. Woblerek wraca do gry. Ale nie wiem pojęcia, co się stało. Miało dzisiaj nie padać, a ja specjalnie na tą okazję ubrałem sobie polar. Mówię, nie będę brał kombinezonu. A tu nagle ulewa, ale tylko chyba chwilowa, miejmy nadzieję. Pogoda nie pokazywała. W sekundę nagle zaczęło padać. Widzieliście zresztą. Dzień się zapowiadał naprawdę fajnie, a taka pogoda mi się nie podoba, jak mam polar. No, już tyle popadało. <laughs> Przeszła jakaś króciutka chmura. Oje, oła! Oło, o kurde. Ale mi w ryj patyk strzelił, stary. Jestem tutaj pewnie już z trzydziesty raz, a w ogóle nie kojarzę tej miejscówy. Czuję się, jakbym był... Oła, kurde. Patyk mnie trzyma, nie mogę iść. Jakoś tu wlizę po drzewku. Tutaj taka fajna, spokojna woda na pstrąga. Pstrąg też by mnie cieszył. Szczególnie, że jest tutaj też szansa na pięćdziesiąt. Wiem, że mam już pięćdziesiąt na koncie, ale pojechałem w miejsce, gdzie o taką pięćdziesiąt jest zdecydowanie łatwiej niż tutaj. A tutaj pstrągi przeważają niestety te mniejsze. Także jakbym między tymi rybami gdzieś trzasnął pięćdziesiąt, no to to jest jak, jak sandacz dziewięćdziesiąt z Odry, na którego też czekam. No teraz niestety jak ta woda spadła, to wszystko mogło się zmienić i, i te pstrągi mogły poznajdywać sobie lepsze miejscówki. No wtedy też to lepiej wyglądało. Ogólnie to serio trochę mi go szkoda, bo przyjeżdża sześćset kilometrów, żeby tą troć złowić. Ale ja wiem, co jest przyczyną i ja bardzo często popełniam ten sam błąd co Fifen. Za bardzo się nakręca. Ja też tak mam czasami. Jak byłem na Ebro w Hiszpanii, to byłem nakręcony, nie mogłem złowić sandacza. Na morzu w Bałtyku próbując złowić troć też może byłem, byłem zbyt nakręcony, chociaż tam jeszcze tak optymalnie, ale są momenty, gdzie nakręcam się tak samo jak on i albo za szybko zwijam, albo za szybko zwijam, spadam z miejscówki. No jak widzicie, złowiłem troć za nim, także on ją minął po prostu. Nawet tam chyba nie rzucił.
Widzę, że jest przede mną i biegnie. No, ja sobie dzisiaj w takim razie odpocznę, będę szedł za nim, zobaczymy, czy złowię kolejną. Ale już myślę, że już go troszkę przekonałem. Powiedziałem mu, że, że musi po prostu wyluzować. Ogólnie w woblerkach jest o tyle spoko, oczywiście pływających, że można go rzucić i on pływając popłynie sobie z prądem i wpuścić go gdzieś w jakieś miejsce niedostępne rzut, rzutem. Właśnie tak jak teraz ja rzuciłem, zaraz, zaraz wam pokażę jeszcze raz. Jezu, myślałem, że branie. Zaraz wam pokażę tutaj. Wpuściłem go pod ten korzeń. O, nie tak, jeszcze raz, bo to czasami oczywiście nie wychodzą rzuty. Nie jest to takie proste. Jeśli chodzi o takie rzucanie gdzieś między patykami, to też trzeba wprawę włapa- złapać. Ale no i znowu drzewo. No prawie, znowu drzewo. Chociaż już tam rzuciłem, to spróbuję jeszcze raz, ale... O, pyk. I zostawiam na otwartym kabłąku, on sobie leci tam pod drzewko z prądem i jak doleci, to zamykam, naciągam plecionkę i powoli zwijam. I ja tego woblerka tak prowadzę nie jednostajnie, tylko tak pykam. Jest. To jest najlepszy posiłek <clears throat> po rybie.
Jak ja mam to zrobić?
Typy, które nas minęły, to myśleliśmy, że wracają do samochodu, a oni zrobili rajd przed nas. Wyprzedzili nas, a my myśleliśmy, że poszli sobie i tak obławialiśmy po nich. Także przechodzimy na drugą stronę rzeki i ich wyprzedzimy, ale tak, żeby nas nie widzieli. To nie będą wiedzieli, że ich wyprzedziliśmy i nie będą się ścigać. A? A? A tutaj takie manewry. Dobra, wjeżdżam na to drzewo, stanę sobie na środek i spróbuję przytrzymać woblera w nurcie. To wygląda jak nogi i nie powiem co. Idąc tak przez to drzewo możesz łatwo spłoszyć rybę, ale druga sprawa, że tak jak ze środka, to z żadnego miejsca nie zaprezentujesz swojej przynęty. Kurde, zrobiło się trochę gorzej na woblerka, bo jest chyba płycej i cały czas haczę dno, a z tym ściągam jakieś liście albo syf. Wróciłem do blaszki. Nie da się na woblerki, może jak będzie głębiej, to z powrotem do niego wrócę. No ale wiecie, że blaszka to jest blaszka, nie ma co kombinować. Tutaj jest pewna przynęta, takie spowolnienie pod samymi nogami. I nie wiem, czy właśnie nie miałem pstrąga. Zaraz tam podrzucę jeszcze raz, ale bardzo blisko powierzchni prowadziłem, a poczułem lekkie pyknięcie. Może być tak, że on nie powtórzy, jeśli to był w ogóle pstrąg. No ale jak powtórzy, to będę już wiedział. No słuchajcie, tym razem nic nie dotknąłem, a rzuciłem idealnie tak samo. No może był to jakiś pstrążek, no miejsce idealne dla niego to było.
Zostały nam ostatnie dosłownie chwile, bo zaraz wychodzimy na drogę, żeby wrócić do samochodu, a druga sprawa, zaraz będzie ciemno. Tutaj przede mną kolejne miejscówki, gdzie złowiłem parę pstrągów, dalej łowię na blaszkę. No i jeszcze przed nami miejsce, gdzie ostatnio spiąłem tą największą troć. Tereny dochodzenia tutaj masakryczne. Muszę chyba głębiej troszkę tą blaszkę sprowadzić. Tutaj za mocny prąd, ale tam między drzewami na pewno zwolni, więc tam spróbuję to wpuścić. Jeszcze na sam koniec zakładam tego, co wygrał. Skoro zostały ostatnie miejsca, a właśnie wbijam na miejscówkę, gdzie spadła mi ta największa troć, to jako że wcześniej miałem ją na blaszkę, to jeśli jeszcze tam stoi, oczywiście wiadomo, że tak nie jest, <laughs> to może już uderzy na woblera, bo blaszkę pamięta. Boże, co ja pier... Dobra, starczy mi. E! Tifen! Nie najmniejszy wcale. Patrzcie, co mam. No, jak na tą rzekę, to dla mnie to jest już rozmiar spoko. Oczywiście to może mieć z trzydzieści, może dwa centymetry, ale w miejscu, gdzie często miałem rybę. Nie sprawdzam miary, wypuszczam i po prawdziwą rybę z tej rzeki. Chociaż ten pstrąg mnie cieszy, ponieważ nie mogłem się przebić i złowić żadnego.
W pierwszym sezonie.
Nie, no takie małe były same. A ten taki już normalniejszy. Ja dzisiaj przed sobą mam jakieś pięć kilometrów rzeki, także biorę wędkę, idę w drogę i szukam kolejnych i mam nadzieję, że uda mi się złowić tą, która mi spadła, bo miałbym do złowienia już tylko cztery, a nie pięć. No ale niestety nie każda jest do wyciągnięcia. Oglądajcie, jeśli chcecie wiedzieć, czy mi się uda, to trzymajcie ze mnie kciuki i bacznie przyglądajcie się moim staraniom. Zostawcie łapę, ale to dopiero jak złowię troć. No i to już jest chyba szósty czy siódmy dzień zmagania się z trociami, chyba szósty, bo jeden dzień sobie odpuściłem, także jest sześć dni chodzenia i myślę, że będę chodził jak najwięcej mogę do marca, może do końca marca. W kwietniu to już raczej same pstrągi będą się łowiły, no ale nic nie mówię, może mnie wędkarstwo zdziwi, bo już nieraz tak było. Czy będzie teraz? Bo no nie, to, to jeszcze nie jest ta miejscówka tutaj za drzewkiem. Albo tym, albo za drugim. Wcześniej było mega ciężko się dostać i podejrzewam, że mało kto tam wchodził, a teraz ta woda spadła, to dostęp do tego miejsca jest akurat bardzo łatwy. I kurczę, już nie blaszka na razie przynajmniej. Złowiłem ostatnią troć na woblerka i sobie tego woblerka katuję. Dzisiejszy pstrąg również wleciał na tego woblerka, ale nie, no blaszka zawsze w sercu. Blaszka już mi pokazała, że nieraz potrafi złowić troć. I więcej złowiłem troci na blaszkę, więc nie zdradzam. Tylko na chwilę, na chwilę zdradzam.
Nie, tutaj jest taki chyba za mocny prąd, ten woblerek to nawet nie wie, jak pracować. I drzewkiem, który się buja, stanę sobie tak, żeby się oprzeć kolanami o to i będzie stabilniej. No, po dwudziestu minutach zmagania się z woblerem Fifena, którego zerwał, w końcu mogę rzucać dalej. Ale kurde, znowu jakieś płytsze miejsca i ten wobler cały czas wpierdziela się w jakieś chwasty. Zacząłem obławiać ogólnie każdą dosłownie miejscówę, bo wcześniej jak łowiłem na tych rzeczkach, to obławiałem tylko miejsca, gdzie czułem pstrąga albo miałem pstrąga i mijałem dużo miejsc. A teraz, jako że tych pstrągów jest bardzo mało, nie wiadomo czemu, albo po prostu nie biorą, no to rzucam wszędzie, bo troci to mogę się spodziewać w większości tych miejsc. Kurde, zawsze jak przechodzę przez jakieś drzewo, to piętą walnę w, dol, w, w rączkę od podbieraka i mi się odczepia. Siedzi coś dobrego. Szczupak. Kurde. Już myślałem, że duży pstrąg, bo tak nie chodziło jak troć. Dawaj szybko, żebyś mi nie obciął tego woblera, panie. No mi się jeszcze nie trafił. Tak, i nawet nie pięćdziesiąt centymetrów. <laughs> Ale mnie zmylił. A z miejsca, jeszcze z miejsca, gdzie często troć była. Ale już na początku widziałem, że to nie będzie troć. Myślałem, że to będzie duży pstrąg, bo tak się nie zachowywał jak troć właśnie. Ślizgawkę mu zrobiłem. Żyj se tu dalej. Tylko nie zjadaj pstrągu. Spoko, zawsze to jakaś ryba. Jakieś tam emocje robi, także. To pstrąg. Ale ładny. Ty, no nie podbiorę. Zejdę tu? Ty dobry. Ten jakie pst-, no kurde.
No dawaj, dawaj.
Ten jakie pstrągi łowi tutaj.
Czterdziestka, nie?
Ty, ale jaki dziwny. Niu.
Kurde, szkoda, że nie troć. Jedną spławiłem przed chwilą. Większy niż twój, nie?
No ta. Ale jaki ten ma dziwny, zobacz.
I po raz kolejny myślałem, że mam troć. No już trochę lepiej niż jak to były szczupaki. Teraz pstrążek. Taki myślę z czterdzieści centymetrów. No i oczywiście na blaszkę Madeja.
Zmierzony równa czterdziestka, ale to co ja tutaj widzę, to to jest dla mnie jakiś hit. I dlatego chyba nie ma tych pstrągów teraz. Przez to, że te, te szczupaki tu są.
I zmykaj. I rośnie.
No także jestem ogólnie w szoku, że ten pstrąg czterdziestocentymetrowy miał rany ewidentnie po szczupaku. Będzie jeszcze moment na te pstrągi, więc zobaczymy, czy będzie ich tyle, co było. Ale jak to przez szczupaki, to ja nie wiem, czy następnego wypuszczę. Nie no, muszę, no bo jest okres ochronny.
Można powiedzieć, że płynę. Przelazłem, żyję. Ja wam dziękuję za oglądanie. Dzisiaj bez troci, ale chociaż pstrąg wjechał i u Fifena tak samo i to piękny jak na tą rzekę. Szczupak, śmierdziel. A zresztą widzieliście, po co ja tu mówię, co wpadło. Widzimy się w następnym odcinku. Nie zostawiajcie łapy, bo troci nie złowiłem dzisiaj. Ale we wcześniejszym możecie obejrzeć i zostawić. Pozdro.